Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część, e, tą eurowizyjną, żebyśmy mogli już sobie, wiecie, zamknąć ten temat. Ja akurat wstawiłam ciastka do piekarnika, nie wiem, czy to widać? O, widać teraz. Takie podłużne zrobiłam, bo w tamtej części Wam mówiłam o piosenkach, a teraz powiem Wam, co y, czułam właśnie jak był finał. Tutaj sobie przy okazji sprzątam, bo mam przygotowaną miskę, będę robić naleśniki znowu. <laughs> No i ciastka robiłam, więc trochę cieszę, że ja teraz nagrywam ten film, a nie zaraz po tych wynikach, bo byłam tak kurczę zła, słuchajcie, no tak zła, że wiem, że ten film e, wyszedłby negatywnie. <laughs> Więc w sumie dobrze wyszło, że, mm, no, że dopiero teraz nagrywam i że troszkę się uleżało i mogę tak bardziej racjonalnie tutaj przyjść i opowiadać wam o tym. W każdym razie, co chcę wam powiedzieć? Że jestem trochę w szoku, powiem wam. Naprawdę, jak to wszystko wyglądało. Myślałam, jakoś tak zawsze w mojej głowie to tak funkcjonowało, że publiczność, yy, wiecie, jak głosuje, yy, to na podstawie po prostu, wiecie, tego, że dana piosenka się podoba, a jury bardziej patrzy technicznie, nie? Jaki wokal, wiecie, te, te takie aspekty typowo od specjalisty, nie? Ale słuchajcie, nic bardziej mylnego. Uważam, że te głosowanie, zwłaszcza w tym roku, już w zeszłym roku już była trochę kicha z tym, ale te głosowanie w tym roku pokazało, że to jest tak samo w sumie takie ocenianie piosenek na podstawie lubię, nie lubię, a nie koniecznie czy ktoś dobrze śpiewa, czy nie. Jury nam dało siedemnaście punktów tylko. No to, to, to właśnie głównie pokazuje, że, że oni nie patrzyli na wokal, no bo jeżeli Justyna śpiewa w tych trzech oktawach i, i wiecie, i jest na przykład y, dziewczyna z Danii, też bardzo ładny wokal, czy na przykład, nie wiem, co tam jeszcze było, ze Szwajcarii dziewczyna też. Także nie wiem. Nie wiem, kochani, dlaczego jury nie oceniło umiejętności wokalnych. Bo słuchajcie, gdyby chociaż troszeczkę więcej nam dali, typu pięćdziesiąt punktów, no to wtedy ja tutaj mleko leję, nie? Mam tu mleczko bez laktozy. No to wtedy byśmy byli w tym top dziesięć. I uważam, że Justyna zasługiwała na to top dziesięć. Nie mówię, że na pierwsze miejsce, ale takie siódme, ósme. I finalnie od jury byliśmy na siódmym, nie? I to uważam, że to by, byłoby sprawiedliwe wtedy dla nas, nie?
E, a może jakby nam jury jeszcze dołożyło, no mo- może by było top pięć, ale nie wiem. W każdym razie, co wam chcę powiedzieć, że no te wyniki bardzo mnie zdenerwowały, bo czułam taką na maksa niesprawiedliwość, nie? Jakim cudem, słuchajcie, piosenka z Estonii była na trzecim miejscu? Gdzie ten chłop tak masakrycznie po prostu wył, bo to nawet śpiewem nie dało się nazwać. Eee, po prostu takim, nawet no, tak, po prostu ten chłop jęczał całą piosenkę, no nie wiem, no ten espresso macchiato mówię, nie? Dobra, schowam mleko. Nie wiem nawet, słuchajcie, jak to w słowa ubrać, bo jestem po prostu zszokowana. Ja sobie tutaj mieszam w misce. Eee, właśnie mleko, jajko i zaraz mąki dodam. Słuchajcie, jakim cudem właśnie ten chłop z Estonii jest tak wysoko, nie? Taki fatalny wokal. Występ też nie był jakoś taki super wow, nie? Miał tam jakieś takie e, dziwne wizualizacje. Jakimś takim samolotem, który graficznie miał niby udawać ptaka. Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, kto na to głosuje, naprawdę. Ani to śmieszne nie było, ani wokalnie dobre. Nie wiem, słuchajcie. To jest naprawdę jakieś totalne zszokowanie. Tak samo Austria, słuchajcie, która wygrała. E, mimo tego, że wiele osób dużo wcześniej właśnie y, mówiło, że właśnie to jest winner i tak dalej. Czekajcie, żebym nie przesadziła z tą mąką. Yy, no, że wskazywało, że chłop może wygrać. Ale po prostu jak zobaczyłam ten staging w tej Austrii, to mówię, kurde, wszystko takie czarno-białe, jakieś zamazane. O, za dużo mąki dałam chyba. Muszę chyba ten mleko do, dolać jeszcze. Jakoś tak mi to nie leżało i ten wokal taki, że yy, właśnie ci znawcy od śpiewu mówili, że on był pod dźwiękiem parę razy. Mówię, kurde, no czemu to wygrało, nie? Bo ja, słuchajcie, bardzo długo myślałam, że będzie Albania na, na zwycięstwo, nie? No ale nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale te głosowanie, które później te wyniki były, to takie, takie, <laughs> taką malizną to pachniało, słuchajcie, dwa punkty albo zero. Dobra, okej, ta piosenka z U K może nie była jakaś super, ale zero punktów od publiczności, no to już naprawdę. To jest jakiś, powiem wam, częsty taki przypadek, jeśli chodzi o U K, że oni przynoszą właśnie zero. Nie wiem, dlaczego tak jest, że ludzie nie chcą głosować na ich piosenki, ale no szok, nie? Szok, po prostu, słuchajcie, cały finał w ogóle był bardzo ładny.
Bardzo mi się podobały te interwały, które tam były, właśnie te występy. No prowadzące też fajnie. I zaprosili tego Baby Lasagna razem z Kardżą, zrobili sobie taką bitwę na śpiew. I to było super, nie? I całe w ogóle, całe te, wszystkie live'y były fajne, ale te wyniki to jakiś nieśmieszny żart, powiem wam szczerze, naprawdę. Nie rozumiem tych wyników i nic mi się tam nie kleiło, <laughs> słuchajcie, absolutnie. Czekajcie, zobaczę to ciasto, no trochę gęste. Minimalnie, może, może tu mleka doleję. Powiem wam, że jeszcze się nie udało przebić tej dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tamta była po prostu epicka. O, doleję sobie trochę mleka. No, tamta była epicka, mega piosenki, w ogóle wszystkie różnorodnie. Dużo właśnie takich różnych gatunków, które gdzieś tam, wiecie, się to wszystko ładnie zgrywało. Bo w tym roku jakiś był taki niski poziom dosyć, nie? No, no ale ostatecznie Justyna czternaste miejsce, a u publiczności na siódmym, nie? Ale fajnie, że wiecie, e, że ta publika z całego świata y, nam dawała, nie? Punkty, nie? Że widać było potem na, na różnych tych tabelkach, że nawet z Australii na nas głosowali. Także fajnie, to takie mega miłe, wiecie, jak tak oddalone państwa, z którymi tak naprawdę nie mamy nic wspólnego w ogóle, <laughs> to dają na nas głosy, nie? Dobra, ja sobie tu włączę. Niech to się grzeje, także będzie trochę głośno. Wizja minęła. Trochę się może oddalę, żeby wam nie hałasowało. I dajcie znać w komentarzu, jak, jest, jak wy jesteście zadowoleni z wyniku, na którym miejscu był wasz faworyt, w ogóle która piosenka była waszym faworytem. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku w tej Austrii będzie fajny ten live, nie? Że już nie będzie takich właśnie dziwnych niesmaków, nie? Można powiedzieć, jeśli chodzi o to głosowanie. Także, kochani, kończę ten film. Taki krótki dzisiaj będzie.